Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj krótki film z serii Pogadajmy o książkach. To jest taki bardzo, bardzo luźny film, coś w rodzaju pogadanki o książkach, które w sumie tak aktualnie czytam i które no, z jakiegoś powodu chcę Wam po prostu pokazać. I uzbierało mi się kilka tych książek. Zacznę może od takiej, którą aktualnie czytam i jest to w dalszym ciągu Źródło Jędrzeja Pasierskiego. Ja jeszcze tej książki nie skończyłam, ale dobrze mi idzie. A pokazuję Wam tę książkę również dlatego, że ostatnio uczestniczyłam w spotkaniu autorskim z Jędrzejem Pasierskim. Mogę Wam pokazać autograf. I tak jak wspominałam w jednym z moich poprzednich filmów, Jędrzej Pasierski pisze kryminały. I to są kryminały, w których miejscem akcji jest Beskid Niski. Akurat w źródle jest to Beskid Sądecki, ale to są niezbyt duże odległości. I ja ten Beskid Niski bardzo lubię, dlatego lubię czytać książki Jędrzeja Pasierskiego. A to są kryminały, które naprawdę tak bardzo płynnie się czyta. To są takie kryminały, które nie ociekają krwią i w których mordercy nie są sadystycznymi potworami, no ale jednak gdzieś ta zbrodnia ma miejsce. No i Nina Warwiłow musi te kryminalne zagadki rozwiązywać, a że to wszystko w pięknych okolicznościach przyrody, to jak najbardziej do mnie przemawia. Jeśli szukacie naprawdę takich lekkich kryminałów, ale bardzo wciągających, bardzo interesujących, to Jędrzej Pasierski będzie dla Was idealny. To jest Źródło, nowy mój nabytek z autografem autora. Mam tutaj również książki, które także są z autografem i to bardzo świeżym, ponieważ jestem również po spotkaniu autorskim z Joanną Kuciel-Frydryszak. Myślę, że znacie tę autorkę, książka Chłopki i książka Służące. To są książki, które w ostatnim czasie, w zasadzie ta najmocniej, Chłopki, bije rekordy popularności. Służące to jest poprzednia książka, a jeszcze wcześniej została wydana książka pod tytułem Iła. Joanna Kuciel-Frydryszak na spotkaniu autorskim z czytelnikami Krośnieńskiej Biblioteki opowiadała właśnie o pracy nad Chłopkami. Ja pokażę Wam również autograf. I to jest książka, o której ja ostatnio opowiadałam, no w poprzednim chyba filmie, do której to książki ja nieco się zraziłam.
A tłumaczyłam dlaczego, bo zaczęłam tej książki słuchać w audiobooku i bardzo źle mi się tej książki w audiobooku słuchało. Niektórzy z Was to potwierdzili i stwierdziliście, że audiobook to nie jest dobry pomysł w przypadku właśnie Chłopek. Więc ja sobie obiecałam, że tę książkę po prostu przeczytam, ale nie wiem jeszcze kiedy. Niech to będzie moim czytelniczym wyzwaniem jeszcze na ten rok. Mam jednak taką refleksję po wysłuchaniu kilku rozdziałów i wydaje mi się, że historie kobiet, które zostały tu przedstawione, historie kobiet, które żyły w pierwszej połowie XX wieku, sprawiły, że otworzyła się taka przestrzeń do dyskusji na temat życia współczesnych kobiet. Tak mi się wydaje, bo z kimkolwiek bym nie rozmawiała na temat tej książki, to każda, bo w większości jednak są to kobiety, które tę książkę czytają, to każda czytelniczka mówi o tym, że no, zaczyna porównywać swoje życie do życia tych babek czy prababek, które są tutaj opisane. No i faktycznie te ich marzenia, a nasze marzenia są zupełnie inne, no dzieli je przepaść totalna. I okazuje się, że mamy zanadto wszystkiego w porównaniu z tymi kobietami, które no, często nie miały nawet pary butów. Więc książka Chłopki i książka Służące to są również moje dwa nowe nabytki, również z autografem autorki. Całkiem niedawno wspominałam Wam również o pewnym wydawnictwie, które odkryłam na Legimie. Jest to wydawnictwo Afera i to wydawnictwo okazuje się, że wydaje czeskich autorów. Tutaj mam przed sobą akurat Michała Sykorę, to jest autor kryminałów i ja w tym momencie mam i zaczęłam też czytać Człowiek Pana Ministra, książkę pod tytułem Człowiek Pana Ministra. Są pozostałe części do tej książki, a jedną z nich, Pięć martwych psów, od wydawnictwa otrzymałam. Jestem dopiero na początku tej książki, ale już mogę Wam powiedzieć, że czyta się bardzo dobrze ten kryminał. On tak powoli, powoli się rozwija i gdzieś tam idzie do przodu, chociaż akcja jeszcze nie jest taka mocno intensywna i taka wartka, ale ja myślę, że to się dopiero rozkręca. A dodatkowo bardzo podoba mi się wydanie tych książek. Ta okładka trochę przypomina mi Króla i Królestwo.
Chyba przez tę czcionkę, ale ogólnie ta okładka ma wygląd, przypomina mi plakat. I podobnie jest z pozostałymi częściami. W ogóle napiszcie, czy zwracacie uwagę na okładki, bo czasami jest tak, że bardzo dobra książka ma zupełnie nietrafioną okładkę. Być może niektórzy zwracają na to uwagę i osądzając książkę po okładce, mogą odłożyć ją właśnie ze względu na to. Napiszcie, co uważacie na ten temat. I mam również dwie książki, które pożyczyłam sobie z myślą o weekendzie, a szczególnie o jednej z nich, bo ona często gdzieś mi migała, czy to na Legimi, czy po prostu gdziekolwiek, no pojawiała się w zasięgu mojego wzroku. I to jest książka autorstwa Moniki Sławeckiej, Niewinna Inka. Jeśli znacie tę książkę, napiszcie mi coś na jej temat, ale już mam wrażenie, że będzie mi się ta książka bardzo podobała, a ja lubię takie historie. Inka, kobieta związana ze światem przestępczym, która wystawiła na śmierć ministra Jacka Dębskiego gdzieś na początku lat 2000, w 2001 roku. I to jest książka, którą wiem już dziś, że zabieram na weekend i czytam. Napiszcie, czy czytaliście Niewinną Inkę i co sądzicie na temat tej książki. To jest jedna moja książka z biblioteki wypożyczona, a druga to Śmiertelne Ciche Miasto. Strasznie się świecą te okładki, ale one mają po prostu taką folię na sobie. Śmiertelnie Ciche Miasto, historie z Wuhanu, to jest książka o początkach pandemii, o tym, jak i gdzie to wszystko się zaczęło i dlaczego się rozeszło, rozprzestrzeniło i jak ludzie w tym mieście walczyli z tym wirusem. Zresztą okładka już jest dosyć taka, no bardzo przemawiająca do wyobraźni. To jest sala, nie wiem, kinowa, teatralna i ludzie w kombinezonach, którzy odkażają te kinowe fotele. Przejmujące zdjęcie. Myślę, że bardzo dobry reportaż, zresztą wydany przez wydawnictwo Czarne, a wydawnictwo Czarne bardzo celuje w udane reportaże. Więc również napiszcie, jeśli czytaliście tę książkę, to co o niej sądzicie. Ale uważam, że te dwa moje nowe, ostatnie nabytki biblioteczne to bardzo trafione tytuły. Bardzo, bardzo jestem ich ciekawa. A jest jeszcze jedna książka, którą czytam sobie w Legimi, słucham w Legimi w audiobooku. I to jest najnowszy kryminał Roberta Małeckiego, Zapadlina. To jest kolejna część po Wiatrołomach.
która no, prowadzi nas znowu przez ten świat kryminalnych zagadek i tutaj znowu spotykamy parę policjantów, którzy rozwiązują zagadkę, tym razem śmierci młodego chłopaka. Taką zagadkę no, trochę sprzed lat. Próbują na nowo dotrzeć do wszelkich informacji na temat tego zdarzenia, do rodziny tego chłopaka. No i ja w zasadzie przesłuchałam, nie wiem, może z 7 rozdziałów i dobrze się tego słucha. Lubię Roberta Małeckiego. Te kryminały są naprawdę na takim wysokim poziomie. I teraz tak mi się przypomniało, że ja chyba w tamtym roku miałam gdzieś w okolicach wakacji, chyba tak, takie czytelnicze postanowienie, że zacznę czytać więcej kryminałów. Albo chyba, że w ogóle wakacje to będą tylko kryminały. I tak też się stało i ja bardzo przy tych kryminałach tak mocno zostałam. One nie zniknęły z moich półek i ja cały czas w tych kryminałach jestem i cały czas je słucham albo czytam. Nie podejrzewałabym siebie o to jeszcze całkiem niedawno. Jakoś kryminały do pewnego momentu kompletnie nie leżały w kręgu moich czytelniczych zainteresowań, a teraz tak jest. I to były wszystkie książki, które w dzisiejszym filmie chciałam Wam pokazać. Napiszcie, którą z tych książek czytaliście. Napiszcie, jaką Wy książkę zabieracie ze sobą na weekend i czy będziecie w ogóle mieli czas na czytanie. Jeśli macie ochotę, zajrzyjcie sobie do moich poprzednich filmów, zostańcie na tym kanale, subskrybujcie ten kanał. Znajdziecie mnie również na Instagramie pod nazwą Magiel Książkowy. Tam też trochę zdjęć i nie tylko. Na dzisiaj to wszystko. Ja Wam życzę bardzo, bardzo udanego weekendu majowego. Czytajcie, a jeśli nie będziecie mieli czasu na czytanie, to spędźcie ten weekend jak tylko chcecie. Do zobaczenia w kolejnym maglu książkowym. Cześć!